O nie, nie, nie. Ukłon dla wszystkich kocisków. Eksplorujemy dalej i w sumie tak naprawdę tutaj przejrzałem mapę i to co ciekawsze, to żeśmy tak naprawdę porobili oprócz takich dwóch ciekawych rzeczy, którymi są ta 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 więzienia. To więzienie mianowicie, do którego zaraz się udamy, obok kościoła Mariki i to. Nie wiem, od którego zacząć, kurczę. Nie wiem, dobra, pójdźmy może najpierw y, do tego. Zobacz, zobaczmy, co nas tutaj czeka. Jak już wylosowaliśmy jako numer jeden, to już może pójdźmy. Standardowo oczywiście dodajmy sobie też level, jak na początku każdego filmu. Dobrze. osiemnaście, już prawie trzydziesty poziom. Fajnie, fajnie, rośniemy w siłę. No i zobaczymy, to będzie lepszy. Ja już nie pamiętam, co to był za boss. Jak zawsze w ciemno, jak zawsze walki, kurczę, podejmuję dla was najwyższych lotów. <laughs> Zobaczmy, otwórzmy sobie to. Zużyłem klucz, działa. Mam nadzieję, że tamten też otworzę. Dobra, oto twoja chwila prawdy. Cicho tu. <laughs> Tutaj się odrodzi? Dawaj no. Może być lipa. <laughs> Nie no, żartuję. Na luzie. Zobaczcie. Nie zostawiam tutaj złudzeń ziomeczkowi. Jest mocny damage. Pokazuję od razu, to jest w rushu. To tutaj rushuje. To ja jestem tutaj od rushowania. Zobacz, jak to pięknie idzie. Jesteśmy gotowi na niego. I na jego lód. On nawet nie nadąża nic robić, bo to jest... Wow. Zaskoczył mnie. Teraz też. Uuu, nie. Ale muszę mieć piękną minę. Nie! Shit. Taki jestem właśnie w rushu. Tak właśnie poraszował. <laughs> Będzie mem chociaż. Będzie śmieszny chociaż. Matko Bosko, pozwól mi wygrać tą walkę.
Jest mocny damage. Trochę się uczę tym trafiać jakby. Ale chłop pasywny jest na razie. Wow. Uhuhu. Robimy go na takie Sekiro trochę. Wow. Ale to ma combo. O, to by mnie zdjęło i tak na one shota. Podejrzewam, jakby mnie trafił. Oh shit. Man, please, leave me alone. Leave me alone. Man. Don't do this. Please. Can you hear me? I teraz tak? O nie. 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 Niestety. Tak bywa, ale lubię wyzwania. Nie będę tego nawet komentował, nie, nie ma, nie ma nawet sensu tego komentować. Tak się stresuję, że nie wiem gdzie iść. Dobra, na luźno. Luźne wory. O, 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 grubo. Nie no. O kurczę. Niby sobie radzę, ale... Ale tak jak wcześniej w sumie też sobie radziłem, to teraz też sobie radzę i nic nie zmienia. Jak będzie fart, to po prostu będzie mega na miękko, a jak będzie pech, to będzie mega na twardo i taka prawda i, i znowu będzie to samo i S i tyle. Ganianka trochę. Wow. Ale ja nienawidzę takich momentów. Dobra, uff. Jajko prawie zniosę. O, fajny przedmiot, bardzo dużo dusz. Daję okejkę. Fajnie, jest level. Oczywiście idźmy sobie go dodajmy. Ojej, znowu przedobrzyłem, ale tak bywa. To może już po prostu tutaj.
Witalność, prosta sprawa. Do dwójeczki. Dwa bossy zaplanowane na ten odcinek mniej więcej. Żeby to fajne, żwawe było, nie? Takie konkretne. Żebym też nie musiał dwie godziny siedzieć, tylko fajnie trzy filmy sobie cztery wrzucić, obrobić to, zdążyć, wszystko fajnie pociąć. Wygodnie, super. Dla mnie przyjemność. Jak ktoś jeszcze będzie to oglądał, to już w ogóle bijamy. Jestem optymistycznie nastawiony, bo tutaj chyba będzie jakiś... A, Rycerz Tygla, ty, to nie jest takie proste. Nie jest taki prosty fight. Leżę. No nieźle. No nieźle, kurczę. Aż się zawiesiłem, zamyśliłem się, czy ja mu nawet, czy ja mu wpierdolę w ogóle. No ale muszę. Co mam zrobić? Muszę. Jakimś cudem przeżyłem. Miło. Zje... Znowu będę robił, kurde, na Sekiro go. Nie no, ja do, od niego dostaję już konkretne baty. Wow. Muszę się trochę... O Jezu, jeszcze z tą tarczą. Ale to będzie niewygodny przeciwnik. Fajne, dobre leczenie, plus jeden. Dobra, lecimy z grubej rury. I będziemy próbowali go... Kurde. Abuzerka. Niesamowite. W moich najśmielszych oczekiwaniach on nie był taki trudny. O, się, a już się podjąłem, muszę to zrobić teraz. God damn it. sto procent fokus. Uczymy się go na pamięć. Nie ma innej rady.
Mam ochotę wziąć yy, tarczę, nie? Do odbić. Biorę tarczę do odbić. Zobaczymy, co on na to będzie mówił. Jestem ciekawy, bo to może być ciekawa taktyka. Ona może wyjść fajnie, bo nie wiem, co ja zrobię innego. Będziemy coś tam próbowali, będzie ciężko, ale nie mamy innego wyboru. Chociaż ja się może też z motyką do słońca trochę porywam. Nie mam siły na to. Jezu. Pierwszy raz nie mam planu tak mocno, że aż no zaniemawiam, zaniemówiłem. Wiedziałem, że za którymś razem sięgnie mnie właśnie też tym swoim tąpnięciem, ale no kurczę, nie miałem szans. Ściągnął mnie. Ale już było lepiej, chociaż pół życia. Nie no, ja nie mam, albo refleksu nie mam, albo ja nie wiem. <clears throat> Dostaję wszystkie buły od niego na, na banie.
<laughs> Wszystkie buły biorę na banie. Od ziomeczka, a to jest jeszcze tak pierwsza faza, bo on tam w drugiej coś tam więcej kica, coś mi się kojarzy, coś nie pamiętam. O Jezu, to jest przeprawa nieziemska. Kurwa, muszę najebać. Ubierzmy inną zbroję, żeby troszeczkę lepiej sobie radzić z obrażeniami, nie wiem. Improwizuję. Fajnie, że przeszła przez niego ta. Cudownie. Jeszcze wyłączy mi się laptop zara, także dodatkowe utrudnienie w postaci naciśnięcia guzika do ładowania. Tak jakby było za prosto. No, teraz dostał na czapę. El czapę dostał. Ło, w ostatniej sekundzie. Muszę szybszym być. O, nie mówiłem, że będzie świrował pawiana? Oj, nie, fatalnie. Dobra, nie jest aż tak fatalnie, jest okej. Bez takich tutaj. Dawaj, bejtuję cię, dawaj. Dawaj. Każde trzydzieści może być na wagę złota. Nie ma co się śmiać. <laughs> O, tego kurczę nie było jeszcze. Dobra, jest luz, z tym mam luz. Tylko żeby nie zone-shotował jakimś syfem. Wow. Dobra, to znam. Wow, ale Zebeś, Zebeściak ma kurczę taki ręcz, że... O nie. No, musimy grać lekkiego kurczę, chyba tutaj... Chyba lekki, musimy tutaj zagrać lekkiego Korzeniowskiego. Nie wierzę.
Nie da mi spokoju, ziomek. Uuu, daliśmy radę. Ekstra, super, dziękuję wam bardzo. O, ten aspekt tygla, ogon, będzie świetnym upgrade'em na następny odcinek. Zapraszam was wszystkich serdecznie do oglądania, lajkowania, do subskrypcji. Zapraszam na Discorda, link jest w opisie filmu. No i proszę o udostępnianie, czy tam o subskrypcję, tak żeby kanał mógł się rozwijać. Dzięki bardzo, cześć.